Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History dwa. Jeśli ktoś oglądał, a podejrzewam, że mógł, bo to jest obecnie dwa najpopularniejsze, znaczy jeden w sumie jest najpopularniejszy na kanale film. Drugi troszkę mniej, no ale tak kontynuując. Dzisiaj, znaczy właściwie to kilka dni temu podbiliśmy Rosję. Mamy troszeczkę do asymilowania, więc trzeba zasymilować. Mam nadzieję, że nam starczy pieniędzy. Nie no, starczy, dobra. Tam, zobaczcie. Pff. No kurde, tereny duże, nie? Dobra. Okej. To taki film niby pod stabilność, niby nie, wiecie. Trzeba to ogarnąć. Dobra, już milion poleciał, zostało jeszcze pięćdziesiąt prowincji. Eee! To bez problemu najmniejszego. Dobra. Okej. Kurde, palce bolą trochę. Bo się klika, nie? Dobra. Jest coś jeszcze? No jest. A czterdzieści procent. Koniec? Jezu, koniec. Patrzcie, jaka Białoruś potężna. czterdzieści milionów ludzi. Haha, czterdzieści milionów. No widać, gdzie najmniej jest. Ale mało państw. Chile, jakie ogromne. No dobra. Cóż, trudno. Co teraz biedzie, bierzemy? To. Okej, podsunę tutaj, żeby armię zebrać i przenieść. Bo ja wiem. No gdzieś tu. Ta też. A i zaatakować. O, Rosja w ogóle jeszcze istnieje. Patrzcie. Myślałem, że jej już nie będzie. Całkowicie. Czego oni tu mają jakieś...
Randomowe prowincje. Dobra, tak bywa, tak? O Jezu. No muszę coś takiego wyrekrutować. dziesięć prowincji z powrotem. Jezu, ta gra chce mnie okraść z tych pieniędzy. Dobra, jedenaście tysięcy niech się wróci. Dobrze. Okej, okej, świetnie. To jest moje? Nie, to Filipin. Hmm. Wlatujemy chyba w ich prowi-, nie, y, Seul był ich, teraz mają... Aha. To se niezłą stolicę wybrali. Mimo że Seul do nich wrócił, powinna być jakaś mechanika, że boty po stracie, a później odzyskaniu yy, stolicy powinny przyjąć od razu swoją. Powinno tak być. No ale dobra, trudno. Rosję. trzynaście prowincji. Dobra. Bierzemy po prostu wszystko, tak? Wiem, że mogę niby kliknąć tam na dole, ale nie chce mi się. Dobrze. No i jest okej. Gdzie tam jeszcze mają coś? O, Chiny. Potężne Chiny. Poprawię relacje z Kazachstanem. I trzeba Mongolią się zająć, bo to sąsiad jest Kazachstanu. Jak nam Kazachstan Mongolię ukradnie, to to będzie najgłupiej stracona prowincja. Yy, znaczy najgłupiej stracone prowincje, wiecie, że trzeba będzie wojnę toczyć jakąś większą. Bo Kazachstan to też będzie niezły przeciwnik. Okej. Kolejne prowincje dwie, no super. Tatarów nie chcę tutaj.
Okej. Przepotężne państwo było. Trudno. Oj, przepraszam. Musiałem mikrofon poprawić. Okej. dwieście tysięcy, Jezu, jak ja skąpię. Z tą armią, przynajmniej tyle. Ile mi po tej wojnie zostało armii? O. Nie mogę z nimi wojny toczyć, bo wyzwolili te... A nie, mogę, dobra, nieważne. Wasale. Nie mam wasala. Ale Nepal uwolniłem. Gdzie jest Nepal? A, tu. Tybet, Jezu, co się stało z tymi Chinami? Przecież tu się tyle uwalniało. Tybet się uwolnił, nie? <laughs> Niezła zabawa. osiemset tysięcy jednostek według gry mamy. Nie wiem gdzie, ale jeśli tak, to fajnie. A bo ja z Kazachstanem zażądałem uwolnienia Nepalu. Oj. Fajnie, że sobie relacje pogarszam z tym jakże silnym państwem. Dobra, to ich weźmiemy na wojnę z Mongolią. Trudno. Okej. Też yy, tak z innego tematu troszeczkę niż Age. Yy, chciałem wam jeszcze bardzo podziękować. Jak na razie bardzo fajnie z rozwojem kanału idzie. Więc ja się cieszę, jest motywacja do nagrywania dalszego. I te filmy będą się pojawiać. Jeszcze od razu mogę powiedzieć, że daily nie wiem ile będzie, nie jestem w stanie powiedzieć niestety. Jak coś to dam tam na społeczności wiadomość, że daily się jak na razie skończyło. Ale jeszcze będzie. Nie wiem ile, może już cały czas. Jeśli się będę wyrabiać z czasem. Jeśli nie, to dwa, może trzy razy dziennie. Yy, dziennie, jejku, przepraszam. Tygod- tygodniowo.
No, niestety. Ale na razie jeszcze daily. I wszystko jej, wszystko. tysiąc trzysta prowincji równiutko. Ha, proszę bardzo. Gdzie jest te osiemset tysięcy? W Derbencie. Ja bym nie dał tylu. Ja bym tylu nie dał. No ale dobra. Kanadą się w końcu będziemy mogli zająć, Stanami troszeczkę, nie? Tam jedna z osób mi właśnie pisała, że Stany Zjednoczone i Brazylię w następnym odcinku, no. W tym odcinku jeszcze nie. No, ale w najbliższej przyszłości, najbliższe odcinki na pewno będą temu poświęcone. Mm, słowa szukałem. Chiny? No, mogą być Chiny. Co to oni przecież wojnę z kimś prowadzą jeszcze. Szczerze, z Azji zagrozić mi może tylko Kazachstan, bo mam z nim długą granicę. A, nie wziąłem go na Mongo... Mm, dobra, trudno. Kazachstan? Skończyło się poprawianie relacji z Kazachstanem. Mm. Dobra, grunt, że spadają, tak? Ujgurzy. Wypowiedz wojnę Ujgurom. I też poproszę Kazachstan, żeby się nimi zajął. No, zobaczcie, jak nam się poprawiły relacje. Da się oczywiście, że się da. Dobra. A właśnie. Nie, nie będę mógł. Nie, aj. siedemdziesiąt sześć procent tutaj mi całego dołu brakuje, no nie no. <laughs> Cała Europa. Na dodatek. No, Europę już mamy całą na pewno, nie? Sześć prowincji. Kazachstan! O co chodzi? Jezu, ja będę musiał z nimi wojnę później toczyć. Nie no, żarty se ten Kazachstan robi, że później będzie wojna z państwem, które jest na pół świata.
No i będziemy się męczyć. Znaczy ja będę się męczyć z Kazachstanem i tą super kamerą, która sobie lata gdzie chce. Czyje to jest? Co to jest w ogóle? Państwo Lu. Co to ma być? Czego to mnie tak nie lubi? I ma wojnę z Australią. Dobrze. A, tu jest Australia. Nieźle się zdesantowali. Dobrze. Japonia mnie okradła na prowincję nawet. Gdzie to? Tu. A no, okradli mnie na prowincję, ty. Dobra. A, i my wypowiadamy wojnę na pewno. To państwo mnie mało akurat interesuje. Ale się podbije. Dawne Chiny. Więc nie będzie źle tego czegoś podbić. sześć milionów mamy, nie? <clears throat> No i na co to niby wydać? No. Dobra, oj, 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 oj. Zapomniałem się. O nie, oni nie oddadzą prowincji tak szybko, nie? Nie powinni. Nie, dobra, nie zdążyli i tak. O, tu wszystko. Tu, no co to jest? Państwo Czu. Co to jest? Dobrze, może być i państwo Czu. Pierwsze słyszę. He? Czego oni przeniknęli przez... Dobra, to będzie na filmie, ja sobie sprawdzę później, o co chodzi. Bo mi się wydaje, że oni przeniknęli przez yy, moje prowincje. Chyba że ja jakiś dziwny jestem.
Dobra. Indonezja. Lubi mnie? Bardzo mnie lubi. Świetnie, bo ja ich nie. Trudno. Dobra. I można wypowiedzieć wojnę Mjanmie. Nie ma problemu. I jest dobrze. Więc ja już sobie zasymiluję. Znaczy ja już tą prowincję, tak? To sobie wszystko wezmę. Oj. Okej. siedem tysięcy. siedem. I siedem. Dobra. Więc na razie jak na Chińczyków to też będzie koniec wojny. Jest dobrze, dwadzieścia trzy prowincje kolejne. No, jest dobrze. Rebelia. Rebelia. Żadna rebelia tam. Dobrze. Coś się nie podoba jeszcze komuś tu? zero procent. Wszyscy zero procent. Patrzcie, jacy grzeczni. A, Wuhan tylko ma jakiś problem. Tłumią się w ogóle te ich zabawy? No nie tłumią się w ogóle. Jak się nie tłumią, to bierzemy festiwal, zaraz się stłumią. No jest dobrze. Dobra, dokończymy też tutaj te takie malutkie kawałeczki jakby.
Oczywiście armię musiałem wycofać. Czego Kuba się dołączyła do tej wojny? Gdzie ona jest niby? Jedna jest prowincja. A i też chciałem dodać, że tutaj te daty są źle zrobione, bo tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty, no ta osoba już raczej nie funkcjonuje. No chyba że ludzie są w stanie, ale jakoś mi się nie wydaje. No cóż. Dobra, wszystko tutaj. Chińską Republikę Ludową, czy chce? A tu jakieś ryzyka buntu są? Petersburg, tylko coś mi się tu burzy. Nie ma problemu. No. Państwo czu jakieś? Nie, tam. Okej. Nie ma jakiegoś problemu, widzę. Okej. No ale zobaczcie, jak już nawet lecimy w te tereny chińskie, nie? Ile już? trzydzieści cztery procent świata. To jest trzydzieści cztery procent? Nie powiedziałbym. Hmm, nie powiedziałbym. Dobra, jeszcze tutaj Gruzję sobie podbijemy, bo tak. Chociaż... No, Gruzję. Trzy, cztery, pięć, sześć.
Okej. siedem. Żadno Chile. Nie. Nie w tym odcinku. Dobra. Bardzo fajnie rozwinięte prowincje, skorzystam. Dziękuję ci bardzo, Gruzjo, że tak się postarałaś. Oni coś podbili? A, Gibral... Gibraltar, tak. Przepraszam, ale chyba dużo osób wie, że to dość ciężka wymowa jest. Tutaj w ogóle sobie stoją jednostki Libanu. No, fajnie. No. Co jak co, ale prowincje są niezłe. Nawet ta malutka. No. No i tu tak pod dwadzieścia tysięcy. No. O. O. No. Dobra. Jest? No, dziewiętnaście. No cóż. Ale jak na razie na ten film ja wam dziękuję za oglądanie. W przyszłym odcinku będziemy musieli się... Znaczy ja będę musiał się sprężyć, ponieważ moi sojusznicy idą mnie okraść na tereny. Znowu. Więc cóż. Mam nadzieję, że wam się podobało. Troszkę ciszej byłem. No ale cóż. Mam nadzieję, że film się podobał. Życzę wam miłego wieczoru. Ja zapisuję. I pa pa.